Witajcie ponownie na moim kanale. Zanim zaczniemy, krótka informacja dla anglojęzycznych widzów. Hi, my channel is bilingual, so if you want to see the same video but in English, click here. Ok, wracamy do wersji polskiej. Dzisiaj omówię dla Was szczękę, czyli maxilla. Ale zanim to zrobię, proszę kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, zwłaszcza jeśli interesujecie się anatomią, medycyną, planujecie iść na te lub zbliżone studia, to sprawi, że mój kanał stanie się bardziej interesujący dla firm sprzedających modele anatomiczne i być może uda mi się zdobyć za osiągalną dla mnie cenę kolejny model, który będę mogła dla Was omówić. Zaczynajmy! Maxilla jest drugą co do wielkości kością czaszki. Składa się z trzonu, czyli body of maxilla i czterech wyrostków. Jarzmowego, czyli zygomatic process, czołowego, czyli frontal process, zębodołowego, czyli alveolar process oraz podniebiennego palatine process. Trzon posiada trzy ściany boczne oraz czwartą podstawę, dzięki czemu przypomina trójkątną piramidę, której wierzchołek stanowi wyrostek jarzmowy, czyli zygomatic process. Teraz wymienię dla Was ściany, zwane też powierzchniami. Jest ich cztery. Powierzchnia przednia, czyli policzkowa, powierzchnia tylna, czyli podskroniowa, Powierzchnia górna, czyli oczodołowa, oraz powierzchnia przyśrodkowa, czyli nosowa. No dobrze, teraz omówimy sobie wszystkie struktury na każdej z czterech powierzchni trzonu, czyli body of maxilla. Powierzchnia przednia, czyli policzkowa, anterior lub buccal surface, posiada otwór podoczodołowy, infraorbital foramen. Widzicie? Tu na tej kości tak samo. Kolejnym elementem jest dół nadkłowy, czyli canine fossa, tuż pod infraorbital foramen. Następnie wcięcie nosowe, czyli nasal notch, stanowiące przyśrodkowy brzeg ściany przedniej. Jednocześnie jest ono elementem otworu gruszkowatego, czyli piriform foramen. Właśnie tutaj. Dodatkowo możemy zauważyć kolec nosowy przedni, czyli anterior nasal spine. Następnym elementem jest brzeg górny podoczodołowy, czyli infraorbital margin. Następnie brzeg boczny, lateral margin, który w części górnej przechodzi w zygomatic process, a w części dolnej w tylną ścianę trzonu. Znajduje się on właśnie w tym miejscu. Następnie widzicie grzebień jarzmowo-zębodołowy zygomatico-alveolar crest. Biegnie on od wyrostka jarzmowego do pierwszego zęba trzonowego i stanowi granicę między ścianą przednią a ścianą tylną.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o powierzchnię przednią. Teraz omówimy sobie powierzchnię tylną, podskroniową, czyli posterior lub infratemporal surface. Posiada ona dwa elementy. Guzowatość szczęki, czyli tuberosity of maxilla, oraz otwory zębodołowe, alveolar foramina, przez które przechodzą naczynia oraz nerwy zębowate tylne. Poza tym powierzchnia podskroniowa jest bardzo istotna, ponieważ jej odcinek przyśrodkowy stanowi przednią ścianę dołu skrzydłowo-podniebiennego pterygopalatine fossa. Następnym elementem jest powierzchnia górna, zwana oczodołową, czyli superior lub orbital surface. Posiada trzy brzegi. Przyśrodkowy, który graniczy z kością łzową, sitową i wyrostkiem oczodołowym kości podniebiennej. Zobaczcie. Kość łzowa, kość podniebienna i kość sitowa. Widzicie? Kość łzowa, sitowa i wyrostek oczodołowy kości podniebiennej. Mówiłam o nim w drugim odcinku serii, więc jeżeli go nie widzieliście, to link znajdziecie do niego właśnie tutaj. Kolejnym brzegiem poza przyśrodkowym jest brzeg przedni. Przechodzi on do boku w wyrostek jarzmowy, czyli zygomatic process. Brzeg tylny zaś ogranicza szczelinę oczodołową dolną, infraorbital fissure, która zawiera nerw i tętnicę podoczodołową, nerw jarzmowy oraz żyłę oczną dolną. Spokojnie, po prostu będziecie musieli to umieć później. I fajnie by było, gdybyście już teraz to załapali.
Poza tym powierzchnia oczodołowa posiada jedną strukturę, bruzdę podoczodołową, infraorbital groove. Tworzy ona w trzonie kanał infraorbital canal, którego ujście stanowi otwór podoczodołowy na powierzchni policzkowej body of maxilla. Teraz omówię dla Was powierzchnię przyśrodkową, czyli nosową. Bierze ona udział w tworzeniu ściany bocznej jamy nosowej i zawiera tyle samo struktur, co poprzednia powierzchnia. Pierwszym elementem jest rozwór szczękowy, czyli maxillary hiatus. Prowadzi on do zatoki szczękowej. Następnie bruzda podniebienna większa, Greater Palatine Groove, która wraz z taką samą bruzdą na Palatine Bone tworzy Greater Palatine Canal. Widzicie? W tym miejscu. Następnym elementem jest bruzda łzowa, czyli lacrimal groove. Jest zamykana od góry przez kość łzową oraz małżowinę nosową dolną, która też jest kością, tworząc kanał nosowo-łzowy, czyli nasolacrimal canal. Ostatnim elementem jest grzebień małżowinowy, czyli conchal crest, do którego przyczepia się małżowina nosowa dolna. Pamiętacie, w Palatine Bone też była taka struktura. Zobaczcie, w tym miejscu. Dobrze, teraz chwila oddechu. Wiem, że temat jest zawiły, ale poprawię Wam humor, opowiadając o zatoce szczękowej. Ma ona aż 25 cm sześciennych, czyli jest naprawdę pojemna. Kojarzycie te wielkie strzykawki do podawania leków dożylnie? One mają 20 ml.
Dodatkowo u noworodka zatoka szczękowa ma wielkość ziarna grochu, a ostateczną wielkość uzyskuje po tym, jak zmienimy zęby mleczne na stałe. Jeśli podoba Wam się to, co robię, dajcie proszę łapkę w górę i lecimy dalej. Omówiliśmy już trzon, czyli body of maxilla. Teraz rozpracujemy wszystkie wyrostki. Wyrostek jarzmowy, zygomatic process, stanowi wierzchołek piramidy trzonu. Zygomatic process u góry łączy się z kością jarzmową za pomocą szwu jarzmowego. Poza tym zawiera jedną strukturę, która była już w trzonie, czyli grzebień jarzmowo-zębodołowy. Teraz omówimy sobie wyrostek czołowy. Ma on dwie powierzchnie, boczną i przyśrodkową, która tworzy ścianę boczną i zawiera jedną strukturę, czyli grzebień sitowy, ethmoidal crest. Jest on słabo widoczny. Zobaczcie, tutaj chyba lepiej to widać. Wyrostek czołowy posiada trzy brzegi. Górny, który łączy się z częścią nosową kości czołowej, przedni, który łączy się z kością nosową oraz tylny, który zawiera strukturę, czyli bruzdę nosową, lacrimal groove, której brzeg boczny tworzy grzebień łzowy przedni, anterior lacrimal crest, o którym opowiem Wam w przedostatnim odcinku tej serii. Kolejnym wyrostkiem maxilla jest alveolar process, czyli wyrostek zębodołowy. Posiada on 8 ujść zębodołów, czyli dental alveoli. Widzicie? Tutaj 8 sztuk. Poza tym, tak samo jak w mandible, w maxilla występują łęki zębodołowe, czyli alveolar jaws, które są tutaj znacznie wyraźniejsze. Zanim przejdziemy do kolejnego wyrostka, taka mała ciekawostka. Wyrostek zębodołowy nie występuje u noworodków. Rozwija się dopiero wtedy, kiedy wyrzynają się zęby mleczne, a u osób bardzo starych, kiedy wypadają im zęby, Ponownie zanika. To powoduje skrócenie twarzy i zapadanie się policzków oraz warg. Pewnie byliście w stanie zaobserwować taki proces u którejś z prababć. Moja rada jest taka: myjcie zęby, bo jeśli je stracicie, to zniknie wasz wyrostek zębodołowy. Ostatnim wyrostkiem jest wyrostek podniebienny, czyli palatine process. Wyrostek podniebienny przyśrodkowo łączy się z palatine process drugiej maxilla, a z tyłu z brzegiem przednim horizontal plate of palatine bone. Wyrostek podniebienny posiada dwie powierzchnie. Górną, gładką, która stanowi dno jamy nosowej, oraz dolną, wklęsłą i nierówną, tworzącą 3/4 podniebienia twardego. To istotna informacja, częsta na kolokwiach. Na tej powierzchni występują bruzdy podniebienne. Biegną one od tyłu do przodu. Kolejnym elementem jest kanał przysieczny. O tutaj widzicie? Odchodzi przy siekaczach i jest miejscem przejścia nerwów oraz naczyń. Ostatnim elementem jest kość przysieczna, czyli incisive bone. Jest ona zrośnięta z resztą szczęki i jest częścią zawierającą siekacze. Palatine process posiada trzy brzegi. Boczny zrasta się z body of maxilla, przyśrodkowy łączy się z palatine process drugiej maxilla i posiada dwie struktury. Grzebień nosowy, czyli nasal crest, oraz kolec nosowy przedni, anterior nasal spine. To jest ta sama struktura, co w powierzchni przedniej, więc możemy ją zaznaczyć. I jak widzicie, teraz rozwiązała się kwestia tylnego kolca nosowego w palatine bone. Zobaczcie.
Widzicie? Kolec nosowy przedni i kolec nosowy tylny. Ostatnim elementem jest brzeg tylny. Łączy się on z horizontal plate of palatine bone z jej anterior border. To już koniec tego filmu. Jeśli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, a jeśli chcielibyście wiedzieć, jak zbudowana jest kość ciemieniowa, którą omówię już za tydzień, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić tego odcinka. Pamiętajcie również o darmowej tabelce ze strukturami, o którą zawsze możecie wnioskować w wiadomości e-mailowej. Poza tym chciałabym pozdrowić mojego stałego widza, Piotrusia. Cześć Piotrusiu, dziękuję, że mnie oglądasz. Trzymajcie się, pa!